W poniedziałek piątego listopada wita Państwa Marta Padiuczenko. Zapraszam na magazyn miejski. A w dzisiejszym wydaniu Miejska Rada Działalności Pożytku Publicznego, śladami zamojskich Żydów, trzy do zera dla Hetmana. W Zamościu wybrano osoby, które zasiądą w Miejskiej Radzie Działalności Pożytku Publicznego.
W Miejskiej Radzie Działalności Pożytku Publicznego zasiadać będzie grono doradcze, którego rolą jest konsultowanie i opiniowanie dokumentów dla potrzeb organu jednostki administracyjnej. Ma ona usprawnić współpracę pomiędzy samorządem a organizacjami, co z kolei ma sprzyjać rozwojowi trzeciego sektora w naszym mieście.
Miejska Rada Działalności Pożytku Publicznego ma być organem opiniującym dla prezydenta miasta Zamościa. Ma też jakby stanowić taką reprezentację organizacji pozarządowych w kontaktach z organem wykonawczym miasta i oczywiście będzie pewnie też znaczącym głosem dla Rady Miasta, będzie powiedzmy podmiotem, który będzie donośnym głosem mówił o organizacjach pozarządowych i ich problemach.
Na spotkaniu zamojskich organizacji pozarządowych wybrano sześciu przedstawicieli sektora pozarządowego do Miejskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego. W głosowaniu udział wzięło czterdzieści cztery osoby. Najwięcej głosów otrzymali Ewa Szczepańska, Małgorzata Farion, Kamil Kabasiński, Maria Król, Marzena Miśkiewicz i Sławomir Tur. W dwunastoosobowej radzie zasiądzie jeszcze trzech radnych i trzech przedstawicieli Urzędu Miasta. Radę powoła prezydent.
W Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden w Zamościu odbyła się konferencja zatytułowana Śladami zamojskich Żydów.
Konferencja Śladami Zamojskich Żydów w swojej idei miała przybliżyć młodzieży zagadnienia związane z funkcjonowaniem w Zamościu społeczności żydowskiej oraz z problematyką Holokaustu.
Jest to konferencja realizowana w ramach projektu Zamość Miasto Wielu Kultur. Jest to projekt realizowany przeze mnie i przez moją koleżankę Martę Halinowską w naszej szkole dla młodzieży naszej szkoły. Ten projekt ma na celu przybliżenie mozaiki kulturowej Zamojszczyzny, naszego miasta. W tym roku zajmujemy się, zajmujemy się mniejszością narodową, jaką są Żydzi. Dlatego, że w tym roku przypada siedemdziesiąta rocznica likwidacji getta zamojskiego oraz dlatego, że, że Holokaust jest w programie i historii, i języka polskiego w szkole, w szkole średniej.
Uczniowie ekonomika podczas konferencji dowiedzieli się o początkach Żydów w Zamościu, o ich świętach, obyczajach. Uczniowie zmierzyli się również ze stereotypami na temat Żydów.
Chodzi o to, żeby nasi uczniowie, żeby nasi uczniowie mogli bliżej poznać i Myśleć stereotypowo o tej mniejszości. To jest jedna rzecz. Kolejna rzecz to oczywiście będziemy mówić o eksterminacji narodu żydowskiego, czyli będzie o likwidacji getta, o przejściach Żydów podczas wojny, ale też o, o, o poszczególnych ofiarach. Tutaj elementem tej konferencji jest ekspozycja udostępniona przez Muzeum w Majdanku. Każda ofiara ma swoje imię.
Konferencja realizowana jest w ramach projektu edukacyjnego Zamość – Miasto Wielu Kultur.
A M S P N Hetman Zamość pokonał w derbach Zamojszczyzny Huczwę Tyszowce.
trzeciego listopada na stadionie Hetmana Zamość rozegrano derby Zamojszczyzny, w których zmierzyła się autonomiczna młodzieżowa sekcja piłki nożnej Hetman Zamość z Huczwą Tyszowce. Pierwsza bramka padła w pięćdziesiątej czwartej minucie po uderzeniu Przemysława Gałki. Druga bramka z rzutu wolnego wykonanego przez Michała Rataja padła dwadzieścia minut później. W osiemdziesiątej minucie sędzia podyktował rzut karny dla zawodników Huczwy, jednak bramkarz Hetmana Patryk Dobromilski popisał się dobrą interwencją. Wynik na trzy do zera już w doliczonym czasie gry ustanowił zdobywca pierwszej bramki Przemysław Gałka. Po czternastu kolejkach A M S P N Hetman Zamość zajmuje pierwsze miejsce w czwartej lidze, nie odnotowując dotychczas żadnej porażki. Za tydzień zamojska drużyna rozegra ostatni mecz rundy jesiennej. Na wyjeździe zagra z drużyną Polesie Drugie Biała Podlaska, zajmującą ostatnie miejsce w tabeli.
To już wszystkie informacje przygotowane dla Państwa w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.